Siemano, jestem Watt, właśnie celu jest AWP. Mam do was takie pytanie. Czy ogólnie o nagrywaniu filmów na YouTubie, ale żebym wyskoczył. Teraz jestem na serwerze SAMP, do którego IP będziecie mieli w opisie. Oa! Muszę cheaty. Przyspieszenie, a jak? A więc tak, teraz takie mam pytanko dotyczące <coughs> nagrywania filmów. A więc, czy pasowałoby wam to, jak wy teraz mnie słyszycie? Czyli nagrywanie wszystko na jednej ścieżce. Ogólnie nagrywanie mikrofonu i mikrofonu, dźwięku z gry i obrazu gry programem Fraps, jednym programem. Czy nagrywanie to wszystko oddzielnie, że mogę sobie tam mieszać takie różne wszystkie rzeczy. Ale tak, gdybym nagrywał tym sposobem co teraz, czyli jednym programem wszystkie te dźwięki. Wow, spokojnie, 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 nie! Dobra, to byście ogólnie mieli szybciej filmiki, wiecie. Lepsze filmiki, no może nie lepsze, bo te szumy tam w ogóle. Dłuższe te filmiki były, bo bym nie miał takiego problemu z tym, później z tym renderingiem. Nie miałbym później, wiecie, tam nie musiał się męczyć, po prostu bym coś zrobił i wiecie, po prostu bym to zmniejszył wagę tego, co tu stoi. Ale wyleciałem. Dobra. Ja tak jak już mówiłem, tak jest dla mnie lepiej, ale ja wiem, że ogólnie lepiej by było, gdybym nagrywał sposobem, wiecie, oddzielnie. Wtedy mogę sobie tam, wiecie, zmieniać głos, nie muszę tam takich różnych rzeczy, wiecie. Chycę mu podłoże. Więc możecie teraz pisać. Teraz, jak już mówiłem, słyszycie mnie z nagrywania jednym programem. A zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak nagrywam to programem, dwoma programami. Okej, więc teraz nagrywam już oddzielnie audio. Kurde, jedziemy. A więc napiszcie, jak to tam, bo jak nagrywam oddzielnie audio, to dodaję tam sobie jakieś basy. Ogólnie odszumiam. O Jezu, wyleciałem. Nie chcę.
O! <laughs> Tutaj sobie basy tam, wiecie, podgłaśniam. Takie różne rzeczy, mogę sobie modulować głos ogólnie. Czego nie robię. Mogę tak, że przyciszać, wiecie, dźwięk z gry. Jeżeli uważam, że na przykład w tym momencie jest za głośno i takie tam różne rzeczy. Mam o wiele, wiele więcej, wiecie, tam rzeczy do zrobienia. Ale jak już mówiłem, trochę ciężej jest, ale nie tak, że bardzo ciężko, że no ogólnie dałbym radę to robić. Ale wiecie, tam to od razu włączam frapsa i nie muszę nic sam robić. Tylko naciskam i nagrywam. A tak to muszę się przygotowywać, takie różne rzeczy. Teraz wylecę. Ła, poleciałem. O Jezu. O Jezu, o Boże, o Boziu, o Jezu, nie, o Jezu, o Boże. I czy może chcecie serię z GTA SAMP, bym wtedy nagrywał ją z moim kolegą, no dwoma ziomami takimi. A więc chowany się kończy. <clears throat> Więc jeżeli chcecie dołączyć do tej serii, to piszcie swoje niki, jakie tutaj macie. Pogadamy, bo pogramy, pogadamy na Skype'ie może. Ale tutaj pytanie było, jak mam nagrywać filmy, czy tak jak było na początku, czy tak jak jest teraz. Ja lecę. A więc piszcie to, ja już nie przedłużam, jest północ, a jutro już, znaczy dzisiaj już o 6 muszę wstać, ponieważ zaczyna mi się ferie wczoraj, czyli w sobotę mieliśmy koncert. Ferie mi się zaczęły i ogólnie rozpoczynam feriami wyjazdem z wujkiem do aquaparku. Ta, teraz bananie się przed wami, banianie. Szpanuję. O, wyskoczyłem, poleciałem, patrzcie, tak się lata. GTA San Andreas. No to więc piszcie tam, jak piszcie to. A ja dzięki za napisanie tego komentarza, ja wyląduję? Wylądowałem. No to kończę ten film. Dzięki. Mam nadzieję, że ktoś tam chociaż coś napisze. Usiądziemy sobie jako pasażer i na razie.